Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku Szybkich Pytań, Szybkich Odpowiedzi. Dzisiaj podczas live'a obiecałem Wam, że nagram odcinek o treningu z pulsometrem. Także, moi drodzy, dzisiejszy temat naszego cyklu: jak trenować z pulsometrem. Szybkie pytanie, szybka odpowiedź, więc nie będziemy, moi drodzy, tutaj się zbytnio nad tematem rozwodzić. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że E, oczywistym faktem jest to, że im wyższa intensywność naszego treningu, tym mamy wyższe tętno. Jest to fakt, no, że tak powiem, niepodważalny. Nie da się zwiększać intensywności wysiłku, na przykład biec szybciej, e, czy wykonywać dane ćwiczenie szybciej, a żeby nam tętno spadało. Oczywiście ja mówię podczas danej jednostki treningowej, a nie ogólnie w czasie, bo wiadomo jest, że e, im więcej ćwiczymy, tym nasze tętno podczas takiego samego wysiłku będzie no, niższe. Oczywiście jest to uwarunkowane wieloma czynnikami, ale generalnie będzie niższe. Dobra, moi drodzy, najpierw od tego zacznijmy, jak w ogóle mierzyć tętno. No takie najprostsze, najprostszą metodą to jest przytrzymanie, że tak powiem, palców tutaj gdzieś na tętnicy szyjnej i liczymy piętnaście sekund, liczymy, ile razy czujemy pod palcami, że tak powiem, nasz rytm serca i oczywiście mnożymy razy cztery. Ewentualnie jeżeli przez dziesięć sekund, no to mnożymy razy sześć, tak żeby wyszło, ile mamy tych uderzeń na minutę. To jest oczywiście najprostsza metoda i oczywiście w niczym się <laughs> nie sprawdza, bo podczas treningu nie będziemy przecież przytykać palców i liczyć, ile nam to serce razy na minutę bije. Zatem najlepiej skorzystać z dedykowanych urządzeń. <clears throat> Moi drodzy, najprostszym urządzeniem jest po prostu zegarek, który który mierzy nam tętno. Może nie najprostszym, ale jednym z, jednym z, jedną z możliwości jest właśnie zegarek, który mierzy nam tętno i zegarki przeważnie mają taką dwojaką możliwość. Nowocześniejsze zegarki posiadają pomiar tętna z nadgarstka i mają też możliwość podłączenia specjalnego pasa, który zakładamy na klatkę piersiową. I tutaj mamy właśnie pomiar przez Bluetooth bądź protokół A N T plus. Nie będziemy wchodzić w szczegóły techniczne, bo to są tylko i wyłącznie szczegóły techniczne. Generalnie powiem tak. Nadgarstkowy pomiar tętna sprawdza się przy umiarkowanych treningach, przy treningach o umiarkowanej zmienności, jakieś biegi długie, gdzie to tętno aż tak się nie zmienia.
Natomiast ten taki pas na klatkę piersiową bardzo fajnie się sprawdza, oczywiście również przy treningach jednostajnych, ale przy wszelkiego rodzaju interwałach oraz treningach, gdzie ta zmienność jest, gdzie właśnie ta zmienność występuje. Oczywiście to jest moje subiektywne odczucie, może to jest kwestia sprzętu, ale nie sądzę, żeby Garmin tutaj miał jakieś tam pomiary tętna z nadgarstka gorsze od innych producentów, ale jeżeli tak jest, no to y, mogę się tutaj mylić. Y, ja staram się raczej używać pasa na klatkę piersiową, gdyż mierzy on moim zdaniem dużo dokładniej y, tętno i, i, i ja przy tym zdaniu pozostanę. Tutaj od razu e, chciałbym uprzedzić wszelkie e, pytania, że e, tętno a puls e, to są troszeczkę dwie różne rzeczy, bo też jest inny pomiar, ponieważ nadgarstkowy pomiar mierzy tutaj przepływ krwi przez takie specjalne diody, natomiast pas na klatkę piersiową mierzy nam tutaj elektryczną aktywność, więc tak naprawdę to jest troszeczkę co innego, ale skutek teoretycznie powinien być taki sam. No dobra, moi drodzy, jak już się nagadałem, to teraz jakie z tego idą wnioski? Znając nasze tętno, możemy mniej więcej oszacować, ile spaliliśmy kalorii i to jest bardzo fajny pomiar, bardzo fajny szacunek, gdyż no, ćwicząc regularnie, znając mniej więcej kaloryczność naszej diety, możemy oszacować nasz dobowy bilans, powiedzmy z dokładnością nawet do dziesięciu procent, pięć do dziesięciu procent. Czy to jest wynik dobry, czy to jest wynik niedobry? No moi drodzy, to jest lepszy wynik niż yy, gdybyśmy nie mieli żadnego pomiaru. Także e, mając taki pomiar, możemy właśnie w lepszy sposób tutaj e, dostosowywać nasze posiłki, dostosowywać nasze treningi. E, oczywiście pamiętajcie, że spalane kalorie są pewnym algorytmem. Musimy podać nasz wzrost, naszą wagę, nasz wiek i algorytm na podstawie naszego tętna wyliczy, ile spaliliśmy kalorii. Dlatego warto jest, żeby podczas aktywności dobrze ją określić. Jeżeli biegamy, to ustawmy tryb biegania. Jeżeli jesteśmy na fitnessie, ustawmy tryb fitnessu. Powiem Wam szczerze, nie testowałem tego. Musiałbym kiedyś sprawdzić i zobaczyć, jak te pomiary będą się różnić, ale generalnie, jeżeli macie taką możliwość ustawienia trybu, to go ustawcie. No dobra, to był taki bardzo ogólny obraz tego, co nam może dać nasze tętno. Teraz, moi drodzy, troszeczkę więcej szczegółów.
Pamiętajcie, że mamy wiele rodzajów, kilka metod może ustalenia stref, tak zwanych, tak zwanych właśnie stref tętna. Możemy na podstawie naszego tętna maksymalnego w bardzo dużym przybliżeniu, prawda, tam od dwustu dwudziestu odejmujemy nasz wiek i wychodzi nam tętno maksymalne. Możemy z rezerwy tętna. No, moi drodzy, bardzo wiele jest właśnie tutaj tych metod na określenie, na określenie właśnie tych stref, ale przyjrzyjmy się takiemu najprostszemu, czyli na podstawie naszego tętna maksymalnego. Generalnie przyjęło się tak, że powiedzmy nasze tętno maksymalne oscyluje gdzieś tam w granicach stu osiemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu uderzeń na minutę i to jest taki nasz przybliżony, przybliżona wartość maksymalna. Oczywiście możemy wykonać sobie testy na bieżni, wyznaczyć tutaj, wyznaczyć nasze tętno maksymalne i profesjonalnie wyznaczyć wszystkie strefy, wszystkie pułapy tlenowe, progi mleczanowe. Można, moi drodzy, tylko że do czego nam to jest potrzebne, jak później w codziennym treningu i tak zbytnio z tego nie skorzystamy. Dlatego taką fajną metodą szacowania, yy, co nam się poprawiło, co dał nam trening, jest właśnie bazowanie na tętnie maksymalnym. I teraz tak, do pięćdziesięciu procent tętna maksymalnego to jest taki, że tak powiem, odpoczynek, czyli takie nasze życie codzienne. No, jakiś tam spacerek, żadna aktywność, która wychodzi poza to, co robimy na co dzień. Czyli tak powiedzmy w moim przypadku do dziewięćdziesięciu uderzeń na minutę to jest taki po prostu tryb, <laughs> że tak powiem, życia i pracy. Nic wielkiego się nie dzieje. Kolejnym progiem jest to tak od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent, czyli jest to bardzo lekka aktywność fizyczna. Czasami po prostu jest to rozgrzewka i większość, większość urządzeń właśnie tak ten próg opisuje, ten przedział, że jest to lekka, lekka aktywność bądź wręcz rozgrzewka, tak przynajmniej jest w Garminie. Kolejnym progiem jest ten próg między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt procent tętna maksymalnego. Mamy tutaj typowy trening, taki jeszcze oczywiście tlenowy, trening relaksacyjny o niskiej intensywności, który nam tutaj rozwija właśnie głównie, znaczy może rozwija, powoduje z-, spalanie tkanki tłuszczowej, bo to są treningi właśnie o lekkiej intensywności, podczas których te przemiany są głównie właśnie ze szlaków tłuszczowych i, i bardzo fajne właśnie przy spalaniu tkanki tłuszczowej, ale oczywiście nie tylko, o czym zaraz powiem. E, Kolejnym progiem jest ten próg taki sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Nadal jest to trening, e, tlenowy, ale już o wyższej intensywności. E, Biegacze mówią nie-, niekiedy na to, e, drugą strefą, czy tam, e, no mówię, są różne oznaczenia. E, To już jest trening nadal tlenowy, ale już takiej mm, wyższej intensywności, gdzie ćwiczenia już są, e, czy intensywność wyższa, oddech już jest lekko utrudniony i e, w-, no właśnie, to jest bardzo fajna strefa właśnie do poprawy naszej wydolności tlenowej, do zwiększenia pułapu tlenowego. W tym pro-, w tym przedziale, e, wykonuje się bardzo często biegi długie. Jeżeli mamy trening, e, dwadzieścia kilometrów, e, to właśnie, e, w tym przedziale, jak go wykonamy, e, to właśnie ten nasz pułap tlenowy, o którym na razie nie będę wiele mówił, e, no, pójdzie do góry niewątpliwie. Kolejnym progiem, e, jest tutaj taki próg siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. E, No tutaj już mamy, e, niewątpliwie przemiany mieszane. E, Tutaj już, e, będzie wzrastała nasza wydolność organizmu, e, no, oddech będzie znacznie utrudniony, e, to już będą treningi takie no, bardzo intensywne. Powiem Wam szczerze, że na fitnessie gdzieś tam przy ciężkich, y, y, tabatach, może gdzie tam te dwadzieścia sekund pracujemy, nam się wydaje, że na maksa. Tak jak dzisiaj miałem okazję, y, poćwiczyć, y, to tak naprawdę właśnie, y, dochodziłem do osiemdziesięciu procent, y, miałem tam gdzieś tętno sto sześćdziesiąt pięć uderzeń na minutę i tu właśnie już wchodziliśmy, y, trochę w przemiany beztlenowe. Idąc dalej mamy próg osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, y, no to już są ewidentnie raczej, y, może jeszcze nie typowo beztlenowe, ale już no, e, można tak ten próg, e, e, opisać, że to już są, e, mm, przemiany głównie beztlenowe. E, tutaj, e, nasza wytrzymałość rośnie, to są treningi właśnie, e, szybkościowe, e, wytrzymałość, e, em, szybkość, e, tempowa, e, bardzo fajnie się tutaj kształtuje. E, No i ostatni próg to już jest te dziewięćdziesiąt do stu procent, no to już są wiadomo jakieś ciężkie interwały biegowe, e, trening właśnie taki już submaksymalny, gdzie też ta wydolność, wytrzymałość, e, e, nam rośnie, e, wytrzymałość tempowa, o której też przed chwilą mówiłem, e, trenujemy szybkość, poprawiamy szybkość, bo wiadomo, że, e, najpierw budujemy szybkość, a później wytrzymałość tempową, bo no nie zrobimy odwrotnie, prawda? No jak można ćwiczyć wytrzymałość tempową, kiedy jeszcze tej szybkości nie ma? E, także Tak tutaj ćwiczymy i jak mówię, te dwa ostatnie progi, pułapy są praktycznie na fitnessie niedostępne, jeżeli już to w bardzo krótkich odstępach czasu, bo tak jak mówiłem, ciężko jest to uzyskać, dlatego ja mówię tutaj głównie w kategorii biegania, ewentualnie triatlonu, gdzie tam wiadomo, jest to pochodna biegania, że tak powiem, w dużym skrócie. Także na tym mniej więcej polega trening z pulsometrem, gdzie po treningu możemy sobie określić, na co miał wpływ trening. Czy to był trening, rozwija-, roz-, który rozwijał nasze tutaj e, przemiany tlenowe, czy był to trening, który poprawił nam e, szlaki beztlenowe, bo pamiętajcie, jedne i drugie są ważne. E, Wszystko zależy, jaki mamy cel. Jeżeli jesteśmy sprinterami, no to moi drodzy, po co nam, znaczy może źle to uj-, ująłem, ale w dużym skrócie. Po co nam e, przemiany tlenowe, kiedy biegniemy e, dziesięć czy dwadzieścia czy trzydzieści sekund i tak naprawdę e, głównie e, bazujemy na przemianach beztlenowych e, i, i to jest nam potrzebne. Natomiast taki maratończyk z kolei, no to w drugą stronę. E, oczywiście ja nie chcę tutaj mówić, że nie jest potrzebne, ale po co maratończykowi przemiany beztlenowe, kiedy no, te czterdzieści dwa kilometry głównie trzeba przebiec właśnie w strefach tlenowych i te strefy warto znać, żeby po prostu no, w dużym skrócie nie zakwasić organizmu na początku, nie przyszarżować i później kolejne dwadzieścia czy dwadzieścia pięć kilometrów cierpieć, o czym no niestety miałem okazję się przekonać, gdzie na początku za szybko wystartowałem, biegło się fajnie, cudownie się biegło, yy, ale niestety po dwudziestym piątym kilometrze się to zemściło. No dobra, moi drodzy, to tak w dużym skrócie o treningu tlen-, o treningu z pulsometrem, bo miało być szybkie pytanie, szybka odpowiedź, także w dużym skrócie, w dużym uproszczeniu na tym to polega. Jeżeli macie pytania, śmiało piszcie, śmiało dzwońcie, śmiało wysyłajcie listy tradycyjne, bo takich jeszcze nie otrzymałem od Was, a na pewno będę na wszystko odpowiadał. Ja już się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!